Louisa Vestereger Jespersen. Pełna życia. Młoda kobieta, którą właśnie widzieliśmy na nagraniu, stoi w centrum historii łamiącej serce. W wieku 24 lat, z płonącą w sercu pasją odkrywania świata, Louisa spełniła swoje marzenia, dołączając do wyprawy Fjällräven Polar Expedition. 300-kilometrowej podróży przez arktyczną dzicz, na saniach ciągniętych przez psy husky. Jednak los poprowadził ją ku przerażającej tragedii. Młode życie Louisy zostało brutalnie odebrane w szokującym morderstwie. I, co najbardziej rozdziera serce, nie była jedyną ofiarą. Ta sprawa zawiera elementy tak niezwykłe i tajemnicze, że wyróżniają się nawet na tle krajów dotkniętych dramatami. Wyruszymy dziś w najciemniejsze zakamarki tego śledztwa, gdzie na światło dzienne wychodzą sekrety, od których mrozi się krew w żyłach. Poznamy motywy zabójców, prześledzimy pozornie drobne tropy i zobaczymy, jak dowody naukowe pomogły zdjąć zasłonę tajemnicy. To nie tylko opowieść o stracie, lecz także podróż w najciemniejsze rejony ludzkiej natury. Jeśli interesują Cię sprawy true crime i mroczne historie pełne napięcia, zostaw polubienie i subskrybuj, aby wspierać moją pracę. A teraz zaczynamy dzisiejszą sprawę. Louisa Westera Jespersen urodziła się 5 grudnia 1994 roku w jednym z centralnych miast Danii. Dorastała w kochającej rodzinie. Miała dwie starsze, bliźniacze siostry i młodszego brata. Choć jej rodzice się rozwiedli, Louisa zawsze czuła bezgraniczną miłość ze strony matki.
Po ukończeniu liceum Ikast Brande Gymnasium, gdzie znana była z energicznej osobowości i głębokiej miłości do natury, zdecydowała się studiować turystykę przyrodniczą na Uniwersytecie Południowo-Wschodniej Norwegii. Marzyła, by zostać przewodniczką, dawać ludziom szansę poznawania dziewiczych terenów i cudów natury. To był jej sposób, by oddać światu coś dobrego. Podczas jednej z wypraw Louisa poznała Maren Ueland, młodą kobietę z małego miasteczka Bryne w południowo-zachodniej Norwegii. Marin miała podobnego ducha przygody i ciepłe serce. Obie szybko się zaprzyjaźniły. Łączyły je wspólne wędrówki po lasach, biwaki pod gwiazdami i rozmowy o dalekich horyzontach. Pod koniec 2018 roku, tuż przed Bożym Narodzeniem, Louisa i Marin postanowiły podjąć ambitne wyzwanie. Zdobyć szczyt Jabal Toubkal, najwyższy punkt w Afryce Północnej. Już wcześniej, w kwietniu 2018, Louisa ukończyła kurs ratownictwa wodnego w nurcie, co świadczyło o jej skrupulatnym przygotowaniu i determinacji. Obie były miłośniczkami przyrody, zafascynowanymi odkrywaniem nieznanego. Niestety, wyprawa w góry Atlas stała się tragicznym zakończeniem ich pełnej pasji podróży. Choć Jabal Toubkal znany jest z imponującej wysokości, eksperci uważają, że nie stanowi wyjątkowo trudnego wyzwania dla doświadczonych wspinaczy. Szlak wiodący na szczyt i z powrotem ma około 35 km i może powodować duszności z powodu wysokości, jednak przy odpowiednim przygotowaniu jest w pełni osiągalny. Pod koniec listopada Louisa opublikowała w mediach społecznościowych plan zdobycia Tubkalu, prosząc społeczność podróżników o rady. Mimo że otrzymała ostrzeżenia i prośby o ostrożność od rodziny zaniepokojonej sytuacją bezpieczeństwa w Maroku, dziewczyny pozostały zdeterminowane. Z odpowiednim przygotowaniem i współpracą wierzyły, że zdołają pokonać majestatyczną górę. Po dniach planowania Louisa i Marin dotarły 9 grudnia 2018 roku do Marrakeszu. To tętniące życiem miasto z wąskimi uliczkami, egzotyczną kuchnią i bogatą kulturą było idealnym punktem startowym. Tutaj nie tylko poznawały lokalne zwyczaje, lecz także przygotowywały się do drogi. Kiedy wszystko było gotowe, wyruszyły do małej, spokojnej wioski Imlil, położonej u stóp gór Atlas.
Imlil ze swym dziewiczym pięknem, świeżym powietrzem i gościnnością mieszkańców od dawna przyciągał miłośników gór. Wieś była dobrze przygotowana na turystów. Oferowała noclegi, wyżywienie, przewodników i muły transportowe. To właśnie stąd Louisa i Maren rozpoczęły swoją wymarzoną podróż na szczyt Tubkalu. Nie wiedziały jednak, że ta wyprawa stanie się ich ostatnią. 17 grudnia 2018 roku w Maroku dokonano przerażającego odkrycia, które wstrząsnęło całym krajem. Dwóch francuskich turystów górskich eksplorujących góry Atlas natknęło się na nieżywe ciała dwóch kobiet, jednej z Danii i jednej z Norwegii. Miejsce zbrodni znajdowało się około 621 mil od Imlu i przedstawiało makabryczny widok. Obie ofiary zostały pozbawione głów, a ich rzeczy osobiste pozostały nienaruszone, co wykluczało rabunek jako motyw. Sprawa natychmiast przyciągnęła ogromne zainteresowanie opinii publicznej i mediów. Władze lokalne szybko ogrodziły teren i rozpoczęły szeroko zakrojoną akcję śledczą. Śledczy przeczesywali miejsce zdarzenia, przesłuchiwali mieszkańców i analizowali nagrania z monitoringu z okolicy. Niedługo potem w mediach społecznościowych wyciekło nagranie przedstawiające całe zabójstwo obu kobiet, szokując cały świat. Na nagraniu sprawca spokojnie przyznał się do brutalnego czynu i ogłosił, że jest to zemsta za ich braci w regionie Syrii, niedawno wyzwolonym spod kontroli ISIS. To wskazywało na powiązanie sprawy z organizacjami ekstremistycznymi. Rozpowszechnienie tego wideo wywołało falę globalnego oburzenia. Państwa nie tylko stanowczo potępiły barbarzyński czyn, lecz także zaostrzyły środki bezpieczeństwa w miejscach turystycznych, by chronić podróżnych. Policja marokańska szybko aresztowała kilku podejrzanych i kontynuowała rozszerzanie śledztwa. Jednym z najtrudniejszych zadań, z jakimi musiały się zmierzyć władze Maroka, było przekazanie tragicznej wiadomości rodzinom ofiar. Pewnego zimnego wieczoru, gdy rodzina Louizy zebrała się razem, dzieląc się radosnymi opowieściami o nadchodzących świętach Bożego Narodzenia, nadeszła wiadomość, która zniszczyła ciepło tej chwili. Przyjaciel Louizy z Norwegii skontaktował się, pytając o jej bezpieczeństwo. Plotki o okropnym morderstwie w Maroku rozeszły się szybko i przyjaciel obawiał się o Louisę. Wówczas rodzina Louizy wciąż miała nadzieję, że to niesprawdzone pogłoski. Odetchnęli z ulgą, gdy przyjaciel potwierdził, że według jego informacji rodziny ofiar zostały już formalnie powiadomione. Jednak to krótkotrwałe poczucie ulgi zniknęło dosłownie po kilku minutach.
Zadzwonił dzwonek do drzwi, a gdy Helen je otworzyła, przed nią stało dwóch policjantów o posępnych twarzach. Nie musieli nic mówić. Helen zrozumiała wszystko. Druzgocąca wiadomość uderzyła w rodzinę niczym błyskawica. Tragiczna strata Louizy była dla Helen jak miażdżący cios. Ból nakładał się na ból i wciągał ją w głęboką otchłań rozpaczy. Już wcześniej straciła dwoje małych dzieci, noworodka i czteromiesięczne niemowlę. Myślała, że czas uleczył jej rany.
Ale ta agonia powróciła z większą siłą niż kiedykolwiek.
Jej wiara w wymiar sprawiedliwości była krucha. Wątpiła, czy władze zdołają schwytać zabójców i ujawnić prawdę. Jednak niespodziewanie, zaledwie 24 godziny po odnalezieniu ofiar, policja odnotowała pierwszy przełom. Na miejscu zbrodni śledczy znaleźli podejrzany namiot niedaleko obozu ofiar. Wewnątrz zebrano kluczowe dowody, w tym dowód tożsamości jednego z podejrzanych. Natychmiast rozpoczęto pilne poszukiwania, a pierwszy podejrzany został zatrzymany. Aresztowanie podejrzanych dało rodzinom ofiar słaby promyk nadziei. Jednak śledztwo wciąż skrywało wiele zagadek do rozwikłania. Wkrótce pojawił się kolejny istotny dowód. Nagranie wideo z całego przestępstwa. To nagranie nie tylko dostarczyło materialnego dowodu, lecz także ujawniło motywy sprawców. Na nim czterech zamaskowanych mężczyzn, mówiąc nienawistnym tonem, złożyło przysięgę lojalności wobec ISIS i zadeklarowało zamiar przeprowadzenia ataków terrorystycznych. Oskarżyli międzynarodową koalicję o naloty, które ich zdaniem zadawały cierpienie niewinnym ludziom w Syrii i Iraku, i wezwali muzułmanów na całym świecie do powstania przeciwko wrogom Allaha. Władze marokańskie niezwłocznie wszczęły śledztwo. W zaledwie kilka dni aresztowano trzech głównych podejrzanych. Zidentyfikowano ich jako kluczowych członków ekstremistycznej grupy powiązanej z ISIS. Planowali i przeprowadzili atak w brutalny sposób, by siać strach wśród ludności i przyciągnąć światową uwagę do organizacji terrorystycznej, którą popierali.
Makabryczne morderstwo wstrząsnęło światem i postawiło poważne pytania o bezpieczeństwo i przeciwdziałanie terroryzmowi.
W Maroku obywatele wyrazili oburzenie i stanowczo potępili barbarzyńskie działania terrorystów. Zorganizowano wiele demonstracji upamiętniających ofiary i wzywających do zaostrzenia środków bezpieczeństwa. 22 grudnia 2018 roku ponura atmosfera spowiła stolicę Rabat. Setki ludzi, bez względu na wyznanie czy narodowość, zgromadziły się przed ambasadami Norwegii i Danii, by oddać hołd dwóm młodym kobietom, które straciły życie. Płonące świece, świeże wiązanki i szczere modlitwy składano jako symbole wspólnego żalu i słusznego gniewu wobec zabójców. Lokalny przewodnik turystyczny, przemawiając w imieniu Marokańczyków i Duńczyków, oświadczył: stanowczo potępiamy ten brutalny i nieludzki czyn. Utrata tych dwóch młodych kobiet jest wielką tragedią nie tylko dla ich rodzin, lecz dla całego społeczeństwa. Ciała obu kobiet później odesłano do ich ojczyzn, do Danii. Pogrzeb Louisy odbył się w atmosferze głębokiego smutku w jej rodzinnym mieście, a w uroczystości uczestniczył premier Lars Løkke Rasmussen, który złożył rodzinie szczere kondolencje. Tymczasem w Norwegii pogrzeb Marin odbył się w ciepłej scenerii pełnej naturalnego piękna, odzwierciedlającej jej miłość do przyrody. Przyjaciół, rodzinę i nauczycieli zgromadzono na emocjonalnym pożegnaniu. Na pogrzebie Marin norweski minister zdrowia Bent Høie wygłosił głęboko poruszające przemówienie. Stwierdził, że Marin nie była jedynie ofiarą, lecz symbolem młodzieńczej wolności, odwagi i miłości do życia. Złożył najszczersze wyrazy współczucia rodzinie Marin i podkreślił, że będzie ona na zawsze żyła w sercach wszystkich. Ambasador Maroka w Norwegii, Lami Radi, także podzieliła się znaczącymi słowami podczas ceremonii. Wezwała wszystkich, by nie pozwolili, aby strach dyktował ich życie. Nie możemy pozwolić, by zło ukradło nam radość i wolność. Marin prowadziła pełne sensu i namiętne życie. Powinniśmy nadal dążyć do realizacji marzeń i żyć w pełni, tak jak ona. W miarę pogłębiania się śledztwa zaczęły wyłaniać się niepokojące szczegóły dotyczące terrorystycznego spisku. Zidentyfikowano czterech mózgów jako bezpośrednich sprawców ataku na dwoje turystów. Według pierwszych doniesień z 12 grudnia 2018 roku grupa potajemnie zebrała się, by zaplanować duży atak wymierzony w instytucje rządowe lub obszary często odwiedzane przez turystów w Maroku, celem pokazania swojego zaangażowania w przeprowadzanie aktów terroru.
Następnego dnia nagrali wideo wyrażające lojalność wobec państwa islamskiego, ISIS. Zaledwie 2 dni później, rankiem 14 grudnia, grupa opuściła Marrakesz i udała się do miejscowości Iml w górach Atlas. Tym planowali przeprowadzić swój brutalny czyn. Terroryści zapuścili się głęboko w góry i wybrali mało uczęszczany teren w pobliżu wioski Sidi Chamarouche, aby wykonać swój plan. Po dniach nieustannych poszukiwań tragedia rozegrała się w nocy 16 grudnia. Sprawcy uważnie śledzili ruchy Louizy i Marin. Gdy dwie kobiety zatrzymały się, by rozbić obóz w odizolowanym miejscu, napastnicy szybko się zbliżyli. Około 150 metrów od namiotu ofiar rozbili własny obóz i cicho oczekiwali na właściwy moment. O północy, pod osłoną ciemności, obudzili kobiety. A następnie rozpoczęli brutalny atak. Dwóch z nich dokonało morderstw, a inny nagrał całą napaść na telefon i później rozpowszechnił przerażające nagranie w mediach społecznościowych. Aby zatrzeć ślady po dokonaniu zbrodni, grupa próbowała zmyć zakrwawione przedmioty w pobliskiej rzece. Jednak w pośpiechu ucieczki niedbale pozostawili w namiocie ofiar niektóre dokumenty tożsamości. Ten istotny trop pozwolił śledczym szybko zidentyfikować i schwytać podejrzanych. W krótkim czasie pierwszy podejrzany został zatrzymany podczas próby ucieczki z kraju. Wkrótce potem pozostali członkowie grupy również zostali wzięci do aresztu. Śledztwo ujawniło złożoną siatkę terrorystyczną stojącą za tą szokującą sprawą morderstwa. Po dniach i nocach pościgu władze aresztowały 25 podejrzanych mających bezpośredni lub pośredni związek ze zbrodnią. Wśród nich najbardziej znanym był Kevin Zoller Cuervos, obywatel hiszpańsko-szwajcarski schwytany w swoim kraju tysiące kilometrów od miejsca zbrodni. Choć matka Kevina nalegała na jego niewinność, zebrane dowody i zeznania świadków obciążały go jako głównego sprawcę odpowiedzialnego za szkolenie i kierowanie sprawcami w celu przeprowadzenia ataku. Według śledczych Kevin miał turbulentne dzieciństwo, głęboko naznaczone utratą ojca i traumą psychiczną, co doprowadziło do zachowań przestępczych takich jak używanie narkotyków i zakłócenia porządku publicznego.
Po pobycie w młodzieżowym ośrodku wychowawczym Kevin zetknął się z radykalnym islamem i stopniowo został wciągnięty w ideologię ekstremistyczną. Śledczy stwierdzili, że to środowisko przemieniło go w niebezpiecznego człowieka, który werbował młodych ludzi do przestępczego życia, indoktrynował ich radykalnymi przekonaniami i szkolił do popełniania aktów przemocy. Chociaż nie ma bezpośrednich dowodów, które umieszczałyby Kevina na miejscu zbrodni, władze uważają go za szefa, który organizował i kierował operacją. Eksperci chwalili umiejętności organizacyjne Kevina i jego wpływ na komórkę terrorystyczną. Jego aresztowanie uznano za poważny cios dla aktywnej sieci terrorystycznej w regionie. 2 maja 2019 roku dramat osiągnął swój finał, gdy podejrzani stanęli przed specjalnym sądem antyterrorystycznym w Maroku.
Na ławę oskarżonych trafiły 24 osoby, 23 obywateli Maroka i jeden obywatel o podwójnym obywatelstwie, szwajcarsko-hiszpańskim. Czterem mężczyznom bezpośrednio zaangażowanych w brutalne morderstwa dwojga turystów groziła kara śmierci lub dożywotnie więzienie. Podczas procesu 25-letni lider grupy, Abdesamad Adjude, przyznał się do okrucieństw, które on i jego wspólnicy popełnili. Uzasadniał swoje barbarzyńskie czyny ekstremistycznymi przekonaniami religijnymi, twierdząc, że zachodni turyści są krzyżowcami, wysłanymi, by zniszczyć świat islamski. Zapytany o skruchę, stwierdził, że tylko Allah może ocenić, co jest słuszne lub niesłuszne. Według zeznań Abdesamada to on osobiście pozbawił życia jedną z ofiar, podczas gdy jego wspólnicy, Ununice i Rashid Ai, dokonali innych bestialskich czynów. Ununice zaatakował drugą kobietę, a Rashid sfilmował całe przestępstwo, by użyć materiału jako propagandy dla ich organizacji terrorystycznej. Prokuratura opisała trzech mężczyzn jako krwiożercze bestie i domagała się najwyższych kar. Sekcja zwłok ujawniła, że ofiary doświadczyły niewyobrażalnego cierpienia przed śmiercią, miały ślady pobicia i dziesiątki ran kłutych. W dusznej atmosferze sali sądowej płacz Helen, matki Louisy, przebijał ciszę jak nóż przez serce wszystkich obecnych. Drżącym głosem odczytała wzruszający list wyrażający oburzenie brutalnością oskarżonych.
Helen powiedziała, że od dnia śmierci córki jej życie stało się szarym, bezświetlnym malowidłem. Obraz Louisy błagającej o pomoc wciąż nawiedzał ją każdej nocy. Oświadczyła, że sprawcy nie zasługują na żadną litość i wezwała sąd do wymierzenia najsurowszej kary. Rodziny ofiar złożyły także pozew o odszkodowanie przekraczające 1 milion dolarów. Ich przedstawiciele prawni stwierdzili jednak, że nie priorytetują pieniędzy. Chcieli, by oskarżeni ponieśli odpowiedzialność i zostali ukarani. W rażącym kontraście do żalu ofiar, oskarżeni pozostawali chłodni i obojętni przez cały proces. Często zachowywali się prowokacyjnie, śmiali się lub odpoczywali na swoich krzesłach, ignorując surowe oskarżenia prokuratury i żądania przeprosin ze strony rodzin ofiar. 18 lipca 2019 roku sprawiedliwości stało się zadość. Sąd skazał Abdesamada, Edjud Eunas Uazjada i Rashida Afatiego na karę śmierci. Trzech sprawców bezpośrednio odpowiedzialnych za śmierć dwojga turystek. Chociaż Younes i Rashid wcześniej wyrażali skruchę i prosili o przebaczenie, ich bestialskich czynów nie można było usprawiedliwić. Ponadto Abdach Rahim Kayali, który brał udział w planowaniu ataku, także został skazany na śmierć. Wyrok ten spełnił życzenia rodzin ofiar, zwłaszcza pani Helen, która nieustannie walczyła o wymierzenie sprawiedliwości dla swojej córki i domagała się, by sprawcy ponieśli najwyższą karę. Inni oskarżeni otrzymali wyroki od 5 lat do dożywotniego więzienia, w zależności od zakresu ich udziału. Warto zauważyć, że Kevin Zoller Cuervos został skazany na 20 lat więzienia. Wszyscy oskarżeni mieli prawo do apelacji.
31 października 2019 roku sąd apelacyjny odrzucił wszystkie odwołania. Co więcej, wydał dodatkowy wyrok śmierci dla Abdraima Kayali. Ale ta historia nie kończy się na sali sądowej. Wkrótce po ogłoszeniu wyroku jeden z oskarżonych odebrał sobie życie w więziennej celi. Większość wyroków dla pozostałych sprawców została podtrzymana. Z jednym wyjątkiem. W jednym przypadku kara została zwiększona z 15 do 25 lat pozbawienia wolności. Sąd nakazał również, by czterech skazanych na śmierć wypłaciło rodzinie Maren Ueland odszkodowanie w wysokości 190 tysięcy euro.
Rodzina Louisy Jespersen nie otrzymała jednak ani centa. Obie rodziny postanowiły więc pozwać rząd Maroka. W 2021 roku sąd administracyjny w Marrakeszu orzekł, że państwo musi wypłacić im łączne odszkodowanie w wysokości 500 000 euro. Za to, że nie potrafiło wyegzekwować należności od oskarżonych. Choć kara śmierci wciąż widnieje w marokańskim kodeksie, od dekad jest jedynie symbolem. Od 1993 roku w kraju nie wykonano żadnego wyroku śmierci. Dziś setki skazanych czekają w więzieniach, w zawieszeniu między życiem a śmiercią, w systemie, który coraz częściej budzi pytania o swoje człowieczeństwo i sens istnienia. W mroku tej tragedii pojawił się jednak promień nadziei. Po stracie ukochanej córki, pani Irene Ulan, matka Maren, postanowiła przekuć ból w działanie. Nie tylko potępiła sprawców, ale podjęła misję o wiele większą: leczenie ran i budowanie pokoju. Wierzyła, że nikt nie rodzi się wrogiem. To ideologie i fanatyzm kształtują ludzi, którzy zapominają, czym jest człowieczeństwo. Zamiast nienawidzić, pani Irene wybrała współczucie. Postanowiła odnaleźć matki mężczyzn, którzy odebrali życie jej córce, by z nimi rozmawiać, zrozumieć i wspólnie szukać drogi do pojednania. Ta odważna inicjatywa przyciągnęła uwagę świata. Gdy Irene i jej ekipa filmowa skontaktowali się z matkami czterech skazanych na śmierć, te zgodziły się na spotkanie. Było to wydarzenie historyczne, pełne emocji, nadziei i symboliki. Spotkanie kobiet, które po dwóch stronach tej samej tragedii próbowały odnaleźć człowieczeństwo. Pomimo ogromnej straty, pani Irene nigdy nie przestała wierzyć w sens tego, co robi. Pod koniec 2023 roku wciąż czekała na zgodę rządu Maroka, by kontynuować swoją misję pojednania. Jej inicjatywa zyskała uznanie międzynarodowe. Nobel Peace Center docenił jej niestrudzone wysiłki i planował przyznać jej prestiżową nagrodę. Ale radość była niepełna. Kiedy dowiedziała się, że jeden ze skazanych na śmierć odebrał sobie życie, cisza zapanowała tam, gdzie miała brzmieć nadzieja.
Historia Irene Ueland to latarnia wśród mroku nienawiści. Dowód, że nawet w obliczu największej tragedii miłość i współczucie mogą zwyciężyć. To nie tylko jej osobista droga, lecz apel skierowany do całego świata. O przebaczenie, o pokój, o człowieczeństwo. Być może kiedyś ziarna, które zasadziła, wykiełkują w sercach innych i pomogą zbudować bardziej sprawiedliwy, spokojny świat. Bo to właśnie takie historie przypominają, że nawet w najciemniejszych chwilach istnieje światło. A wy? Jak myślicie? Czy przebaczenie to siła, czy może słabość? Czy człowiek, który stracił wszystko, naprawdę może jeszcze wierzyć w dobro? Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o decyzjach pani Ireny. Jeśli chcecie więcej takich historii, subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Za tydzień wrócę z kolejną sprawą, która pokazuje, że prawda potrafi być bardziej przerażająca niż fikcja. Bardzo Ci dziękuję za to, że dotarłeś aż tutaj. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!